Królewna Śnieżka. Za górami, za lasami dawno temu stał wielki zamek. Żyli w nim król i królowa. Bardzo się kochali, a ich szczęście stało się jeszcze pełniejsze, gdy pewnego dnia urodziła się im córeczka o błękitnych oczach, czarnych włosach i cudownie jasnej, delikatnej cerze. Dlatego matka nazwała ją Śnieżką. Szczęście niestety nie zagościło na długo pod królewskim dachem. Gdy Śnieżka miała kilka lat, jej matka zmarła, a ojciec po pewnym czasie ożenił się z kobietą bardzo piękną, ale przewrotną i złą. Śnieżka dorastała i piękniała w oczach. Wszyscy zachwycali się jej urodą i twierdzili, że nie ma nad nią piękniejszej dziewczyny. Macocha, która miała w swojej sypialni czarodziejskie lustro, stanęła przed nim i spytała. Lustro, lustro, powiedzże mi, kto jest największą pięknością w naszym królestwie? A lustro, które dotąd odpowiadało jej pochlebstwem, tym razem odparło. Najpiękniejszą dziewczyną jest Śnieżka. Macochę ogarnęła czarna zawiść i zaczęła rozmyślać, jakby się pozbyć pasierbicy. Ponieważ król wyruszył w dalekie kraje na wojnę i nie wracał, mogła działać bezkarnie. Wezwała swojego zaufanego sługę, sowicie go opłaciła, kazała wyprowadzić dziewczynę do lasu i tam ją zabić. Sługa posłuchał i poprowadził Śnieżkę w leśne ostępy, ale gdy już miał dokonać swojego niegodziwego czynu, wzruszony jej wdziękiem i urodą, zostawił ją siedzącą pod drzewem, a sam wrócił do zamku i powiedział swojej pani, że zadanie wykonał. Gdy nastał ranek, dziewczyna obudziła się zziębnięta i głodna. Nie wiedziała, gdzie jest i dokąd ma się udać. Podążyła ścieżką przed siebie i z sercem ściśniętym smutkiem i ze łzami w oczach szła. Szła tak dość długo, aż znalazła się na leśnej polanie, na której stał mały, dziwny, kryty czerwoną dachówką domek. Śnieżka zapukała do maleńkich drzwi, ale nikt nie otwierał. Nacisnęła więc klamkę i weszła do środka. Wewnątrz zobaczyła stół nakryty do wieczerzy. Było na nim siedem miseczek, siedem łyżeczek. Zaś na kuchni w maleńkim kociołku perkotała smakowita kasza.
Śnieżce bardzo chciało się jeść. Nałożyła sobie więc trochę kaszy na miseczkę, zjadła, a potem poszła do sypialni, w której znajdowało się siedem maleńkich łóżeczek. Położyła się skulona na jednym z nich i zapadła w sen, zastanawiając się, któż to może mieszkać w tak dziwnej chatce. O zmierzchu do chatki powróciły krasnoludki, do nich bowiem należała chata. Było ich siedmiu. Zdziwiły się bardzo, że ktoś jadł z ich miseczek i jeszcze bardziej, gdy zajrzały do sypialni i ujrzały śpiącą tam dziewczynkę. Obudziły ją, a wtedy Śnieżka opowiedziała im swoją smutną historię. Wzruszone krasnoludki postanowiły, że Śnieżka zamieszka z nimi. One będą się nią opiekować, a ona zajmie się pod ich nieobecność gospodarstwem. Pracowały bowiem codziennie w kopalni diamentów. Przekazywały Śnieżce, by nikogo nie wpuszczała do domu, gdy zostanie sama, gdyż obawiały się zemsty złej macochy. Tymczasem macocha, której myśliwy wręczył serce sarny, mówiąc, że to serce Śnieżki, postanowiła upewnić się, że teraz już tylko ona jest najpiękniejsza w całym królestwie. Stanęła więc przed lustrem i zadała mu pytanie. Jakież było jej zdziwienie i złość, gdy wbrew oczekiwaniom lustro odpowiedziało jej, że najpiękniejsza ze wszystkich jest Śnieżka. Zdradziło też macosze, gdzie znajduje się dziewczyna. Zła kobieta wpadła w szalony gniew. Aby pozbyć się rywalki, uknuła złowieszczy plan. Przybrała postać wędrownej kramarki. Wzięła koszyk z jabłkami, a na samym wierzchu położyła najdorodniejsze, zatrute. Kiedy dotarła do chatki, zapukała do drzwi, ale Śnieżka, pomna przestrogi krasnoludków, tylko je uchyliła. Staruszka z koszem jabłek nie wydawała się królewnie groźna. Owoce wyglądały tak kusząco, że pomyślała: chyba nie stanie się nic złego, jeśli wezmę jedno. Wahała się przez chwilę, ale macocha, widząc to, wabiła ją i zachwalała swój towar. Jeśli obiecałaś krasnoludkom, że nie wpuścisz do domu nikogo obcego, to nie musisz łamać tej obietnicy, mówiła słodkim głosem jak miód. Wystarczy, że szerzej uchylisz drzwi, a ja podam ci to smaczne, pachnące jabłuszko. Śnieżka wyciągnęła rękę i wzięła soczysty owoc.
Nie mogąc się oprzeć pokusie, ugryzła zaraz spory kęs, po czym padła na ziemię bez życia. Macocha zaś, chichocząc z radości i zacierając ręce, pospiesznie oddaliła się do zamku. Gdy krasnoludki późnym wieczorem wróciły do chatki, nie powitał ich jak zwykle miłych oczom dym z kominka, a na kuchni nie płonął ogień. Wszędzie panował mrok i cisza. Śnieżka leżała na podłodze, jak martwa. Małe ludziki zapłakały gorzko, zdążyły bowiem pokochać miłą i łagodną dziewczynkę, która wnosiła do ich domku tyle ciepła. Próbowały ożywić Śnieżkę, a gdy to się nie udało, zrezygnowane postanowiły złożyć ją po wieczne czasy w szklanej trumnie wyścielonej płatkami najwonniejszych kwiatków i postawić na polanie, wśród szumiących drzew i zielonych krzewów, by móc przychodzić tam, patrzeć na nią i wspominać jej dobroć i urodę. Minęło wiele dni i zdarzyło się, że przejeżdżał tamtędy piękny książę. Zatrzymał się przy klęczących przy trumnie krasnoludkach i zachwycił się urodą uśpionej księżniczki. Jaka czarująca i śliczna, zawołał. I wygląda zupełnie jakby spała, dodał, nie mogąc oderwać wzroku od wdzięcznej twarzyczki. Pochylił się, ucałował ją, a wtedy zły czar przestał działać i królewna otworzyła oczy. Ach, jakże cieszyły się krasnoludki! A książę, zakochany bez pamięci, poprosił Śnieżkę o rękę. Zabrał ją ze sobą do swojego wielkiego pałacu. Tam wyprawili huczne wesele i żyli długo i szczęśliwie, nie zapominając o małych przyjaciołach w głębi lasu. A co ze złą macochą? Otóż wróciła zadowolona do swej komnaty, spokojna, że tym razem pozbyła się Śnieżki na zawsze. Jakież więc było jej zdumienie, gdy pewna siebie spytała lustro, kto jest najpiękniejszy w królestwie. I usłyszała, że Śnieżka żyje. Nie zniosła tej odpowiedzi. Zabiły ją jej własne zawiść i złość. A my nie będziemy jej żałować.